Cześć kochani, z tej strony Aga Dim i dzisiaj przychodzę do Was z obiecanym testem maskary, która robi furorę na TikToku. Dziewczyny pokazują swoje efekty na rzęsach i wszyscy są zachwyceni. Maskara jeszcze nie jest dostępna w stacjonarnej sprzedaży. W drogeriach chyba ma się pojawić jeszcze w tym miesiącu, natomiast w Rossmannie będzie dostępna w kwietniu i mowa o nowej maskarze Maybelline, która nazywa się Sky High. I testowałam sobie tę maskarę przez ostatnie dni, żeby opowiedzieć Wam tutaj o moich wrażeniach, o tym, jak się ona utrzymuje. Natomiast przez przypadek, słuchajcie, Maybelline w PR-ze wysłało mi dwie sztuki, więc jedna sztuka przedpremierowo trafi do kogoś z Was, więc wszystkie informacje o rozdaniu będziecie mieli w opisie, a tymczasem przechodzimy do testu. Przełączyłam się na nowy, wypożyczony specjalnie do testów obiektyw, na którym nic się nie ukryje, więc będzie idealny do testu. I słuchajcie, jeżeli macie sprzęt marki Sony i chcecie sobie spróbować ten obiektyw, to dzięki uprzejmości Fotoformy załatwiłam dla Was kod rabatowy. Dajcie mi też znać, czy taka jakość Wam się spodoba, ale już przechodzimy do tuszu. Opakowanie prezentuje się przepięknie, mamy tutaj wypukłe napisy, brudny róż w połączeniu z rose gold, przepięknie to wygląda. Natomiast najciekawsza jest tutaj szczoteczka, która jest bardzo, bardzo elastyczna. Ona się po prostu wygina jak guma i wydaje mi się, że to też ma duże znaczenie przy nakładaniu, ale najważniejsza, słuchajcie, jest trwałość i efekt na rzęsach, więc teraz przechodzimy jeszcze bliżej i malujemy rzęsy. Dobrze, kochani, zaczniemy sobie od jednej warstwy tuszu. Specjalnie nie podkręcałam sobie rzęs, żeby absolutnie mu nie pomagać. I tak prezentuje się jedna warstwa tuszu na górnych rzęsach. Próbuję nałożyć drugą. Trzy to dla mnie już za dużo, bo wtedy robią się takie pajęcze nogi. Ja nie lubię za bardzo takiego efektu. Tak prezentuje się druga warstwa.
I tak prezentuje się efekt na jednym oku. Dla mnie jest to zdecydowanie jeden z najintensywniejszych efektów, jeżeli chodzi o tusze, bez uzyskiwania zbyt mocnego oblepienia, bo nie uważam, żeby te rzęsy były ładnie wyczesane, ale żeby jednak były pogrubione, to muszą być oblepione. Natomiast tutaj jest to zrobione na granicy dobrego smaku. Wzięłam sobie wacik nasączony wodą i sobie podtrzymamy troszeczkę. Ten wacik jest dość mokry, więc tutaj konkretnie przyciskam i zobaczymy, czy coś się rozmarze. Jak widać, wacika tutaj tusz nie przeżył, ale nie jest to tusz stricte wodoodporny, więc to mu wybaczamy. Natomiast ja chodziłam w tym tuszu, kiedy padał śnieg i nic, absolutnie nic mi się nie rozpuściło, więc sprawdzimy sobie może mgiełkę, popsikamy sobie drugą stronę i zobaczymy, czy przeżyje. Mam tutaj mgiełkę, spryskuję sobie i zobaczymy, czy on się odbija. Tutaj w przypadku mgiełki nic nie zostaje na palcu. W przypadku kontaktu z wodą, kiedy nie będziecie pocierać sobie oka, ten tusz nie powinien się rozpuścić. Ja myłam sobie w nim włosy. Woda ściekała mi do oczu i nic się nie rozpuściło, bo nie pocierałam sobie oczu. Pocierania on nie wytrzyma, nie jest to tusz wodoodporny, ale tego nie zaznacza też producent, więc tutaj nie chciejmy za dużo. Natomiast jego trwałość oceniłabym jako bardzo dobrą i spokojnie możecie go używać w wilgotne dni, kiedy pada na przykład na dworze śnieg albo mrzawka. Jednym ten efekt będzie się podobał, drugim nie, jeżeli lubicie mocno podkreślone rzęsy, ale dalej mówię na granicy tych pajęczych łapek, takich brzydko oblepionych, mocnych rzęs, to wydaje mi się, że ten tusz na pewno warto wypróbować i tak jak mówię, na ładniejszych, bardziej podkręconych, dłuższych rzęsach on przy jednej warstwie zrobi moim zdaniem efekt wow i już nie będziecie musieli dokładać drugiej warstwy, więc dajcie mi znać, jak taki efekt na moich rzęsach Wam się podoba, czy zachęcił Was do czekania na ten tusz i dajcie znać, czy próbowałyście już tego tuszu, bo wiem, że niektóre dziewczyny ściągały go z zagranicy. Także koniecznie piszcie w komentarzach, pamiętajcie o rozdaniu i mam nadzieję, że ten test ułatwi Wam wybór, czy tę maskarę kupić, czy też nie. Także bardzo dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być ze mną na bieżąco i zostawcie łapkę w górę, jeżeli film był pomocny. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, pa pa!